Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii dziesięć dwadzieścia. W dzisiejszym odcinku Audi A trzy osiem P do dwudziestu tysięcy. Macie też odcinek z Audi A trzy osiem P powyżej dwudziestu tysięcy. W dzisiejszym odcinku powiem, jest dziesięć tysięcy złotych różnicy. Te kosztuje siedemnaście, tamte dwa tysiące ósmy rok, jeden sześć, benzyna plus gaz, sto dwa konie, cztery cylindry. Audi A trzy osiem P siedemnaście tysięcy złotych. jeden dziewięć diesel, sto pięć koni, silnik ponoć mówią, że jest najlepszy, o oznaczeniu B K C. Silnik jeden dziewięć, sto pięć koni, o oznaczeniu B K C. No silniki, tak jak mówiłem, w tamtej części, w tamtym filmie macie o silnikach coś więcej, a tutaj pokazuję różnicę między tamtym samochodem a tym, no i gdzie te dziesięć tysięcy jest drożej. Także szukamy dalej. Silnik diesla. Pojemność mamy wyższą, ale koni mamy mniej więcej tyle samo. Idziemy szukać dalej. Kolory mają podobne, w takim sensie, że tamten jest szary, a ten jest niebieski. Tylko chodzi o to, że nie mamy go ani białego, ani czarnego, ani srebrnego, czyli z tych trzech kolorów, co jest najwięcej wyszukiwane, tu mamy niebieski i szary, obydwa mi się też bardzo podobają. Felgi również mamy sześć, przepraszam, tam były szesnastocalowe, tu mamy siedemnastocalowe. Opony dwieście czterdzieści, dwieście pięć, czterdzieści pięć, siedemnaście. Czyli tu mamy większe felgi. Pamiętamy dwadzieścia siedem tysięcy, tutaj siedemnaście. Patrzę, jakaś różnica z zewnątrz. Mamy większe koło. Lampy mamy przyciemnione, tam chyba nie były. Nie, tam też były przyciemnione, słuchajcie. A, rocznik nie powiedziałem. dwa tysiące piąty, tam jest dwa tysiące ósmy lub dziewiąty, tamta jest poliftowa, ta jest przedliftowa. Także no tutaj mamy troszkę gdzieś tam stylistycznie niewielkie zmiany. Ta jest niby starsza, tamta nowsza, ale jak dla mnie wyglądają tak samo. Każdy samochód musi mieć ubezpieczenie, nawet twój. Jeżeli chcesz wykupić tanie ubezpieczenie, wejdź w link w opisie, swoje dane, dane swojego samochodu i wyskoczy Ci najtańsze ubezpieczenie dla Twojego pojazdu. Na przykładzie tego Audi R S sześć pięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Wydaje mi się, że to jest bardzo tanio. A żeby było tego mało, sto pięćdziesiąt złotych do trzydziestu dni trafi na Twoje konto. A żeby jeszcze tego było mało, dostaniesz link polecający, z którego wyślesz komuś, koledze, żonie, znajomemu. On skorzysta z Twojego linku, on dostanie sto pięćdziesiąt złotych, a na Twoje konto trafi pięćdziesiąt złotych. Także wchodźcie, oglądajcie, a pełną listę jak to zrobić macie też link w opisie, jak myśmy to zrobili. Także wchodźcie, myślę, że warto. Przejdźmy sobie do wnętrza, ale inaczej niż zawsze. A mianowicie chodzi mi tutaj o elektryczne szyby z tyłu. A potwierdzenie tego mamy znowu tutaj cztery przyciski. Regulacja fotela tak samo, nie jest elektryczna. Jasne fotele, fotele chyba są tego samego wzoru fasonu. Tak jak mówiłem, jasne wnętrze, jednym się to podoba, drugim, drugim właśnie nie.
Tu mi się te wstawki podobają. Tu na minus nie ma podłokietnika. Oryginalny uchwyt na telefon, smartfon. To chyba na telefon jeszcze. Radyjko jest inne bodajże. Multifunkcji nie mamy tak samo. Tam też chyba nie było. Szyberdachu tutaj nie ma. Szukam dziesięć tysięcy złotych cały czas.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Czy znalazłem te dziesięć tysięcy? Może nie dziesięć, z pięć na pewno. Przebieg mamy tutaj dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy, tam chyba było dwieście trzy dokładnie. Ten konkretny model jest fajny, zadbany, z przebiegiem dwieście trzy tysiące, wyceniony jest na obecną chwilę na około dwadzieścia siedem osiem tysięcy. Tak się zastanawiam, czy warto dołożyć, jeżeli mamy te dziesięć tysięcy złotych, czy nie. Ja uważam, że nie. Mamy auto trzy lata starsze, dziesięć tysięcy w kieszeni. Założymy się, że obydwa są w dieslu lub obydwa są benzyniaczki jeden sześć. Ja osobiście bym nie dołożył tych, tych dziesięciu tysięcy. Wolałbym ten tańszy, no bo trzy lata różnicy, załóżmy, są te same silniki, to ja bym oczywiście nie wydał. Ale każdy indywidualnie, ktoś chce mieć mniejszy przebieg, no oczywiście też przebieg mamy tutaj większy. Ktoś chce mieć mniejszy przebieg, młodszy samochód. Komuś to robi różnicę, nie mam nic do tego. Ja mówię, ja rocznikiem nie jeżdżę, także mogę mieć samochód z początku produkcji. Jak jest tańszy o piętnaście tysięcy, nawet od ostatniego, nie wiem, one tam były do jedenastego, do dwunastego roku produkowane, no to myślę, że różnica nawet jest do dwudziestu tysięcy między tymi samochodami. Także to by mi nie robiło różnicy. Silnik mamy diesla, tam benzynowy, tam jest auto z gazem, tu jest na olej napędowy. Jeden woli takie, drugi woli taki, jednym to jest obojętne. Ten sto pięć koni będzie na pewno żwawszy w dieslu od tamtego benzynowego. To na plus tego. Na plus tamten, mniejszy przebieg. No i jest ten samochodzik bardziej może użyty. Ten widać gdzieś te różnice tych osiemdziesięciu tysięcy do tamtego, ale też jakoś nie za bardzo. Co jeszcze mogę powiedzieć? Co tam było, a tu nie. Tam mieliśmy tempomat, tu nie. Czy przy zakupie ja bym oczywiście nie zwracał uwagi na ten tempomat, jeżdżąc tutaj sobie koło komina, ale może dla kogoś to jest ważne. Klimatyzację mamy tak samo tu i tam.
No i tamtego mamy tą wersję poliftową, także jest nowszy, troszkę pozmieniany parę rzeczy stylistycznie, bo mechanicznie podejrzewam, że są takie same. Dla mnie stylistycznie są takie same, dla mnie jest, nie ma różnicy, czy samochód ma lat, tamten jest dwa tysiące ósmy rok, czy auto ma piętnaście, czy osiemnaście, trzy lata więcej. Nie robi mi to różnicy. Jakby miało dwa, a pięć, no to gdzieś tam robi różnicę, ale czy ma piętnaście, czy osiemnaście. No niektórym to przeszkadza, ja na przykład bym sobie nie wybrał. Wolałbym dieselka, ten jeden sześć nie mówię, że nie jest fajny, no bo to jest na tym gaziku. Policzmy koszt przejechania tamtym stu kilometrów, dziesięć litrów spalanie gazu, gaz załóżmy po trzy złote w granicach około, no to mamy trzydzieści złotych. Tutaj przejechanie sto kilometrów, przejechanie, spalanie pięć litrów, pięć razy sześć, mamy trzydzieści. Także cena jest ta sama, tam troszkę nam benzyny spali, czyli załóżmy, no ceny się wahają, czyli porównywalnie trzydzieści dwa złote, tu trzydzieści, no na odpalenie tamten coś weźmie. Także no koszt eksploatacji taki sam. No w dieslu mamy wiadomo droższe wtryski, tam zaś mamy droższy przegląd z gazem o sześćdziesiąt złotych. Tutaj kto co lubi, czy kto szuka benzyny, czy diesla. Ja bym oczywiście szukał chyba diesla, ale jakby mi się trafiła ładna benzynka, to bym kupił. Czyli za co te dziesięć tysięcy? No za rocznik, za przebieg. No i ja tylko tyle widzę. Bo parę rzeczy tutaj też bym poprawił i też będzie ładniejsza. No tamtą Kamil dba, nie można powiedzieć, ten właściciel też nie można powiedzieć, że dba, tylko nie przywiązuje takich y, uwag do detali, tak jak Kamil miał po prostu wszystko ładnie wychuchane, wydmuchane. Tu właściciel po prostu jeździ, co trzeba, to się zrobi. I też nie mówię, mechanicznie jest super, nic nie stuka, nie puka, klimatyzacja, wszystko, to wszystko naprawdę działa, przyciski, no, no nie jest to jakoś też powycierane. Także mówię, każdy dba inaczej o samochód. No i co? Co byście wybrali? Piszcie w komentarzach. Taki króciutki film dzisiaj na niedzielę. Życzę miłej niedzieli. Do następnego odcinka. No i zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i piszcie, czy Wam się takie coś podoba, bo możemy za tydzień porównać na przykład B M W E dziewięćdziesiąt. Która różnica, które byście wybrali? Te za dwadzieścia czy te za trzydzieści? Także jeżeli chcecie, to piszcie. Do następnego odcinka. Cześć!